Startuję.
O kurczę.
Ja pierdolę, kto ma Iverna? Ja Mati ma.
Ja, ja nie grałem tym w życiu.
O kurwa, da, ej Damian na Vayne, dobra, dobra, wygraliśmy, jest?
Co ty gadasz?
Cybek, zalałeś się na tym secie, moja mam lepsze, bardziej wyraźniejsze takie.
Dobra, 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 ty tam już.
E, poćwicz, Cybek.
Ale, ale mu przywaliłem. Pięściami po mordzie. Ale potwo, ale potężny niedźwiedź.
O kurwa.
Szmata.
Ha! Plus jeden, plus jeden.
Fryzujcie, fryzujcie linię.
Pierdolę.
Dobra, dobra. Mikołaj farmi.
O,
To jest prześliczne.
No, nie Mikołaj.
Łamanie prawa przez PiS.
Jest naszym wrogiem w tym momencie.
Jakub Cyburt, jebnę ci.
Ha!
Ja.
Dźwigiem. Ej, patrz, podtrzymuję świat.
Nie, ograł mnie! Ale ci nie na... Aha.
Co, dwa razy twoja sztuczka nie zadziała na mnie.
Uuu, fancy
Bo sztuczka działa tylko na... A ja jestem hetero sto procent, elo.
Chłopaki, zaraz złote gacie przegramy.
Jebać tą Daisy.
O nie,
Ja pierdolę.
Jakie złote gacie?
Ja to mogę sterować w ogóle?
złote gacie się gra zawsze.
Złote gacie w Minecrafcie.
Jabadabadu!
Kurwa, nie mam kół!
Chyba pokczam. Oj, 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 ale on tam wlatuje.
Siema, Patryk.
Wy się, wy się tam, widzę z tego, widzę, że się w ciuchcie bawicie, ten Jony i Akali.
No co, śmieszna interakcja.
B O sześć gramy.
Kurwa, było cześć, imagine.
O nie, no to jest kurwa pojebane. Jakim prawem dostajecie takie postacie? No nie mogę, dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty.
Sweaty Gamer. Yes! Yes!
Jest!
Yes!
Jest! Jest!
Yes! Yes!
Ja pierdolę.
Lista
Yes!
Jest!
Yes! No! No! No!
Kurwa, mikrofon wyjebałem.
No i na chuj.
Yes!
Czemu to zrobiłeś?
O.
W końcu zostaw, dajcie mi solo z Ivernem!
No, no zostaw, zostaw!
Solo z Ivernem! Uuuu.
Co to nie tak było?
Lagi miałem wtedy.
Grupa A.
Kurwa, nie zmoczyłeś tej klawiatury, Cybek, tak spocony jesteś.
Przecież ja cię nawet nie tknąłem.
Nie! No nie.
Nie! Nie!
Weź mi chromę! Weź chromę. Proszę, proszę, powiedz, że mi wzięło chromę różową. Nie, no resetujemy, nie wzięło mi chromy.
Przestałem z Hilkiem, Mati.
Niewidzialne to było.
Żelek co wskoczył. Szczęściarzu.
Wnoszę o to, żeby Mati przez dziesięć sekund się nie ruszał na środku.
Ja tak mam jakieś lagi jebane dwieście pięć.
Woohoo!
Nie, to jest ten mistyczny build pod A P zakiem.
Fuck Eric again.
Wybombiony.
Ta, Damian! Damian, ty debilu!
Co ty tam robisz, kurwa?
You like jazz? Ej, Dawid.
Mm.
Nie mam na sobie koszulki. A ja spodni. Możemy się dogadać.
A ja chęci do życia.
O.
You cannot escape.
O Boże, o Boże.
Boże, czyści! Patrz, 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 patrz.
No E użyj!
Ej! Się mimik wyużył.
Ale poczyścił.
Aha.
Co tam, Mati?
Kurwa.
Nie!
Nie, jaja sobie.
Co co to
Ej!
Dawid, masz...
Jedną pierdoloną schizofrenię.
Nie, kometę. Masz kometę.
Zaburzenie właśnie.
Ja chcę zobaczyć, ile, ile razy użyjesz tej śnieżki na Yumi.
Dobra, kurwa, używam super zajebistej broni.
O ty kurwa, to niespodzianka taka była, tak?
Hulal. O hula!
O! Co to było?
Oho.
Połączenie wszystkiego.
Wow.
Wow.
Idę do ciebie.
O o.
Przeżyj jeszcze chwilę.
Nie, kurwa.
Gdzie są moje duszki?
Jak?
Nice.
Uh! Dobra. <clears throat> Inicjuję. Ale jazda.
Kurwa, zacięło mi ekran, ty.
O, da Damian, Damian z zespołem przyszedł.
to. Damian? Damian ma... Dałda.
O kurwa. O, jakie kombo.
Ha, ku, a, ile? Ale Krzysiek leci, ale leci, ale leci.
Kończyć muszę, bo się uduszę.
Nie, co to za zonia?
Muszę autograf, jest! Jest autograf, kurwa! O.
Myślałem się tam podczas lotu.
Dobra, S S zrobiony.
O nie, Damian gra ty, Damian gra naszym carry, dobra. F F.
A my jesteśmy frontlinem i on stoi za nami, rozumiesz? Jak zwyzywać kolegę? Lion.
S R.
<laughs> Idę ci nakurwić Lionem. Burst time.
Ale, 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 ale masz... Ale świder masz na tym blitzie.
Kurwa, Snoop Dogg.
I will sacrifice my own life for Pakistan.
That's a strong message.
Grape, grape.
I will be a pilot.
I will pilot.
Nie!
I will sacrifice my own life for Pakistan.
Oh.
Ja, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, zły pies, Kurwa, krokodyl.
Kurwa.
Look at me.
Chodź tu, kurwa!
Look at us.
Kurwa!
A, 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 not for dog.
Dawid.
Bear stand. Phoenix.
Kurwa, Snoop Dogg? On znowu Nie, myślałem.
Snoop Dogg? I will be a pilot.
Bear stand.
I will sacrifice my own life for Pakistan.
Kurwa.
Bird stand.
I'm a bird, motherfucker.
Lion.
I'm a bird.
Dawaj go.
Bird stand.
Bird.
Uh, I will be a pilot.
I will sacrifice
Oh, shit.
my own life. Nie, nie to, nie to! Czekaj, bokiem przejdę, bokiem autostradą. I will sacrifice.
Tak, kurwa.
Bird stand.
Tak, ja idę
To, to jest, to jest kroko... Pies kontra... O.
A ja tu sobie z Damianem waliłem.
Łatwo. I will sacrifice my own life for Pakistan. Dobra, dobra, ogrywam ich.
Silny jest.
O, dwa na jeden, dwa na jeden, padł, padł. U! Dobra, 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 pa. Szybki ulcik. Dobra, dobra.
Kurwa.
Dobra, dobra.
Czekaj, czekaj, daj mi teraz pomóc.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. O, dobra, dobra.
A, bo ty
Dobra, dobra, dobra.
Kurwa.
U. Dobra, dobra.
Kurde.
Do, <laughs> Dobra, dobra.
Kurwa.
Uciekam, uciekam.
Dziękuję.
Uciekam, uciekam, ucieknę, ucieknę. Ucieknę.
Auto ataku silnika.
Dobra, ale...
Teraz kurwa gramy tylko na autoataki.
Escape.
Jaraj się, jaraj.
Ale escape. Nie, nie, ale escape.
O!
Uciekłem. S, S.
O, cześć.
O.
No way!
Nie, nie damy rady.
Co, co teraz? Teraz? Ja, zrób ten, a zrób żółwia, zrób żółwia.
Turtle style.
Pochcza!
Mati się bawić nie umie.
A to chodź tu, traf mnie hukiem. Ale tak wiesz.
Dobra, dobra, nie, da, Damian, Damian, odejdź. Damian, odejdź. jest...
Daj tak na środek mi daj stanąć.
No dobra, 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 to jest walka na huka, dobra, dobra?
Jak nie trafisz, to umierasz.
Jezu, co to kurwa było?
Dobra, dobra, druga próba, druga próba, jeszcze raz, jeszcze raz. Czekaj, dwa, jeden, dobra, mam huka. Cóż.
Uratowany.
Blisko wystarczająco.
Dobra, idę rozjebać tą Siłonę, bo kurwa...
Siłonę, Siłona, to nawet nie jest ona. Siłona, co ona chce?
Ale ona, ona.
Ale zaoutplayowany.
Dobra chłopaki, F F nie mamy szans.
No, F F to.
Zabiję cię samym staniem obok ciebie.
No nie wierzę.
Dobra, mam cztery na cztery, jest gitara, kurwa, mam złote majki.